Nareszcie można się rozluźnić.
Co racja, to racja. Upolowałeś ostatnio coś ciekawego?
Nic, o czym warto by wspominać.
Szkoda, liczyłem na jakąś ciekawą historyjkę.
Hej, ty! Mam wszystko, o co prosiłaś.
Świetnie. Zaraz przygotuję z tego coś specjalnego. Jeszcze tylko zawinąć i gotowe.
To na pewno bezpieczne?
Ach, znakomicie. Coś mówiłeś? Zaufaj mi. Z naszej dwójki to ja się znam na ziołach. Masz. Zapal sobie. Niezłe, co?
<laughs> Mocne. Drapie po gardle.
Idziemy.
Co? Gdzie?
Jaskinia. Wyjątkowa.
Jaskinia?
Tak, zobaczysz. No chodź.
Już, już. Prowadź.
Ten topielec wyglądał, jakby bał się wody.
Niemożliwe. Woda jest dla topielców naturalna.
Tak, ale ten mógł mieć jakieś straszne wspomnienia z wodą.
Czy ja wiem?
Przypomina mi to pewną historię. Pamiętasz jeden z naszych spacerów w pobliżu Gerezy?
Było ich wiele.
Ten, podczas którego wpadłam do rzeki.
Aha, ten... Byłaś nieźle nawalona. To chyba był jakiś wyjątkowo mocny alkohol, bo ledwo cię stamtąd wyciągnąłem. Dobrze, że sam wtedy nie piłem.
To nie takie proste, jak ci się wydaje.
Mogłaś się tam utopić.
To nie byłby taki zły pomysł.
Nie ma już co tego roztrząsać.
Wiesz co? Zapalmy jeszcze. Morris? Też widzisz tę wielką owcę?
Ciężko było ją przegapić. Te twoje ziółka naprawdę działają.
Może zapytaj ją, co ona tutaj robi.
Żartujesz sobie? Owce nie gadają z ludźmi.
Morris, co ci szkodzi? No dawaj!
Cześć, owco. Tak jak sądziłem, nie dogadamy się. Czekaj. Dlaczego rozumiem twoje beczenie? Aha, więc nie ma to większego znaczenia. Tak właściwie to co tutaj robisz? Nie możesz się zdecydować, czy wejść do środka? Ach tak, boisz się. Po co w ogóle chcesz tam wejść? W środku coś ważnego, wyjątkowego. Przykro mi, ale nie znam się na owczych sprawach. Jestem tylko człowiekiem. Mam być cicho? Dobrze, już sobie idę. Ta owca chce po coś wejść do środka.
A konkretnie?
Nie wiem, mówiła o czymś wyjątkowym.
Chyba ją rozumiem.
Jakoś mnie to nie zaskakuje.
Bardzo śmieszne. Pamiętasz nasz pierwszy pocałunek?
Tak, szkoda, że się tak ociągałaś.
Że co?
Liczyłem na to, że to będzie wspólna inicjatywa.
Jakby nie patrzeć, to ty jesteś mężczyzną.
A ty podobno masz gdzieś tradycyjne podejście w tych sprawach.
Jak zwykle zrzucasz winę na mnie.
Dobrze już, dość już o tym.
Tego się nie spodziewałam.
Jak to w ogóle możliwe, że nie spalił nas żywcem?
Trzeba przyznać, że zgrany z nas duet.
Nigdy nie walczyłem z ognistym jaszczurem.
Pierwsze doświadczenie masz już za sobą. Było gorąco.
Mhm, jak podczas naszej pierwszej nocy.
Naprawdę tak uważasz?
Żartowałem. Spotkanie z tym jaszczurem było gorętsze.
Maurice!
Może nie powinienem był tego tak wyrazić.
Za późno. To było bardzo niemiłe.
Lepiej będzie, jak pójdziemy dalej.
Gobliny! Nie atakują nas. Dziwne, nie?
Sprawiają wrażenie, jakby się o coś kłóciły.
To może być ciekawe. Dowiedz się, o co chodzi.
A co nas to obchodzi?
Nic. Ale te gobliny mogą być zabawne.
No dobra.
Człowiek!
Co tu się dzieje?
Gobliny sprawa!
Może będę mógł wam jakoś pomóc.
Problem gobliny! Człowiek nie rozumieć!
Powiedz, o co chodzi.
Człowiek wścibski! Munif szybko mówić! Gobliny wybierać herszt, wybór trudny. Dwa kandydaci, Munif rozstrzygnąć, nie wiedzieć.
Masz problem z wybraniem herszta. A możesz mi coś powiedzieć o kandydatach?
Być Dżabir i Nawaf. Dżabir mówić, żeby okradać ogry i ludzie z miasta. Zabierać jedzenie i złoto. Duże ryzyko. Nawaf mówić, żeby uważać, podejść do ludzi z lasu w noc. Kraść jedzenie mniej niż Dżabir. Jeden chcieć kraść dużo? Ryzykownie. Drugi kraść ostrożnie i mało. Munif zgrzytać drewno w głowa.
Nie rozumiem.
Drewno pękać, odgłos psuć myśli.
Aha. Myślę, że powinieneś poprzeć Dżabira.
Tak człowiek myśleć?
A kto nie chciałby dużo jedzenia i złota?
Człowiek mądry. Munif poprzeć Dżabir. Trzymać stara moneta. Na szczęście.
Dziękuję. Goblin Munif potrzebował pomocy w wyborze nowego herszta.
I co?
Wybrałem mniejsze zło, przynajmniej dla mnie jako myśliwego.
Najważniejsze, że podjąłeś się rozmowy. I skończyło się to dla nas dobrze.
Zgadza się.
Mam nadzieję, że jeżeli zdarzy nam się jeszcze trudna rozmowa, to jej zakończenie będzie równie pozytywne i że oboje podejmiemy się rozmowy.
Też mam taką nadzieję.
Całkiem miło w tej jaskini, ale już wracajmy.
Powróżyć młodej parze?
No nie, jeszcze tego brakowało.
Dobra wróżba dla młodej pary.
Chyba nie mamy wyjścia.
Dobra wróżba, dobra wróżba.
Co chcesz w zamian za wróżbę?
Monetę, monetę błyszczącą, monetę świecącą.
Proszę.
Kap, kap, kap. <laughs> Wszystko płynie. Nim się obejrzysz, będziesz płynąć. <laughs> Płynie, płynie, coraz głębiej. Kap, kap, kap. <laughs>
Co to znaczy?
Dobra wróżba dla młodej pary.
Ej, ty!
Co to było?
Mnie nie pytaj. Sam nie wiem.
Też mi dobra wróżba. Rozumiesz coś z niej?
Nie bardzo. A ty?
Też nie. Liczyłam na twój lotny umysł i erudycję.
Wolę strzelanie do ścierwojadów. To nie wymaga myślenia.
Maurice, no, co może płynąć?
Alkohol? Ty lubisz alkohol.
Pff, ile razy jeszcze mi to wypomnisz?
No co, a nie mam racji?
To, że kilka razy więcej wypiłam, nie oznacza, że mam z tym jakiś problem.
Jasne, bo to zawsze ja byłem twoim problemem.
A żebyś wiedział, to przez ciebie ciągle byłam zdenerwowana.
Co, proszę?
To, co słyszałeś.
Przepraszam, chyba trochę przegiąłem. Co dalej?
Przemyślałam sobie to wszystko, co nas spotkało.
I?
Zbliż się do mnie. Nie chcę cię widzieć przez najbliższy miesiąc.
Chwila. Hej. Naucz mnie sztuki warzenia mikstur.
Czego potrzebujesz?
Hej, młody, jeśli chcesz przejść przez most, to musisz zapłacić 50 denarów myta.
To wasz most?
Ta, stał sobie, niepilnowany, to go sobie przejęliśmy. A co?
Czy niedawno nie przechodził tędy starszy siwy mężczyzna?
A był taki. Zaczął się wspinać na Gerezę.
Co? Dlaczego?
A co nam do tego? Chcesz za nim iść? To płać.
Nic z tego.
W takim wypadku zabierzemy co masz.
Hej, ty!
Cholera, zaczekaj.
Co się dzieje?
To jeszcze nie koniec. Widzisz tamto wielkie bydle? Musimy się z nim rozprawić.
Już po wszystkim! Pokonałem go! Alrik? O bogowie! Przepraszam, że nie byłem w stanie ci pomóc. Obyś odnalazł spokój po śmierci. I obiecuję, że nie zawiodę cię już nigdy. Ojcze. Witaj.
Cześć, Morris. Mam nadzieję, że nabrałeś ostatnio trochę krzepy. Będzie ci potrzebna podczas konkursu pięściarskiego na święcie łowów.
Interes dobrze się kręci?
Naprawdę musisz o to pytać? Ludzie przychodzą tutaj i dosłownie płacą, żeby dostać po mordzie. Zawsze mówiłem, że jeśli potrafisz sprzedać im taki towar, to nigdy nie będziesz głodował. Wszyscy potrzebują trochę rozrywki i to właśnie u mnie dostają.